Weź głęboki wdech i głęboki wydech. Poczuj, jak twoje ciało się uspokaja i wycisza. Poczuj, jak stajesz się spokojny. Skup się na swoich stopach. Poczuj ich lekkość. Poczuj, jak stają się lekkie. Poczuj, jak się delikatnie unoszą. Poczuj, jak się unosisz do góry. Poczuj, jak lecisz, lecisz i lecisz coraz szybciej do góry. Poczuj powietrze, które cię otacza. Weź głęboki wdech i wydech. Poczuj, jak zwalniasz. Poczuj, jak lądujesz na chmurze. Poczuj, jak lądujesz na płaskiej chmurze. Patrzysz przed siebie i widzisz cudowną istotę. Widzisz anioła, przewodnika lub inną ważną postać, być może mnicha, Poczuj, że jesteś bezpieczny, bezpieczna. Poczuj, że nie musisz się bać, że wróciłaś, wróciłeś do domu. Poczuj się jak w domu. Patrzysz obok, a tu stoi kolejna ważna osoba, która nad tobą zawsze czuwała. Podejdź do niej, wtul się w jej serce i poczuj, jak to serce zawsze biło dla ciebie. Poczuj bicie serca, poczuj zapach szat, zapach spokoju, łagodności. Poczuj, podziękuj i pójdź dalej. Popatrz w oczy. Nagle podbiegają do ciebie dzieci. Podbiegają radosne małe dzieci. Biorą cię za ręce i prowadzą dalej. Po lewej stronie mijasz starą drewnianą chałupę. Siedzą przed nią osoby dla ciebie ważne, bardzo dawno temu, które widziałeś, widziałaś, babcie, prababcie, dziadkowie, i uśmiechają się do ciebie. Czujesz, jak ważne dla ciebie osoby widzą cię. Czujesz, jak zawsze byłeś ważną osobą dla nich. Wysyłasz im podziękowanie i bierzesz radość i zrozumienie. Idziesz dalej. Dzieci prowadzą cię na oddaloną górę, piękną, złotą górę. Patrzysz z tej góry i widzisz dookoła całą swoją rodzinę, cały swój ród.
Całe pokolenia wstecz. I wszyscy stoją dla Ciebie. Wszyscy są dla Ciebie. Widzisz masę osób, dzięki którym jesteś. Czujesz siłę i wsparcie w tych osobach. Całe rzędy osób dla Ciebie. Wszyscy bylibyś był. Na środku są najważniejsze dla Ciebie osoby. Widzisz, poznajesz, rozpoznajesz. Może to twoi dziadkowie, może rodzeństwo, może wujkowie. Są to ważne dla ciebie osoby. Poczuj wdzięczność. Na środku stoją twoi rodzice. Poczuj ich. Poczuj, jak byłaś dla nich ważna. Poczuj, jak byłeś ważny. Poczuj, jak bardzo cię kochali. I wysyłają ci tę miłość. Wysyłają ci ciepło i zrozumienie. Poczuj. Poczuj, jak bardzo byłeś ważny. Jak bardzo byłaś ważna. Poczuj, jak bardzo jesteś ważny. Jak bardzo jesteś ważna. Poczuj radość płynącą z tego połączenia. Poczuj spokój. Poczuj spełnienie. Poczuj uzupełnienie. Teraz już wiesz, że zawsze byłeś najważniejszą osobą, że zawsze byli przy tobie, że zawsze byli obok. Cały twój ród, całe pokolenia, żebyś mógł być i byli dla ciebie.
Teraz jesteś spokojem i wolnością. Weź głęboki wdech, poczuj ten spokój i wydech.